Tutaj w przerwie obiadowej jeszcze pojawiło się parę pytań, parę wątpliwości. Między innymi wątpliwości nastręcza to, co ja tutaj mówię o protestantyzmie nieprzyjemnego. To, że wskazuje protestantyzm jako awarię cywilizacyjną. Awarię, no bo właśnie w jej wyniku zagubiony zostaje, zniszczony ten rozdział władzy świeckiej i duchownej. Otóż protestantyzm, proszę Państwa, też do dzisiaj w kursie nauczania, z którego wszyscy jesteśmy do pewnego stopnia ofiarami, w tym kursie nauczania protestantyzm jest idealizowany. Jest przedstawiany właśnie jako jakiś wynik niegodziwości, które do tego stopnia miały się rozplenić w Kościele katolickim, że uczciwi ludzie musieli przeciwko temu zaprotestować i stąd, i stąd rewolucja protestancka. Więc ja już przed przerwą mówiłem o tym, że, że aktem założycielskim geneza protestantyzmu, u genezy protestantyzmu leży rozbój, rabunek, morderstwa i prześladowania. A jeśli idzie o protestantyzm na ziemiach polskich, no to właśnie też w ramach tej idealizacji rewolucji protestanckiej y, lubią przedstawiać krytycy i nieprzyjaciele Kościoła katolickiego, lubią przedstawiać protestantów w naszej historii jako jakichś, no powiedzmy, miłych, nieszkodliwych idealistów. Arianie na przykład, wypędzeni z Polski po potopie szwedzkim, uznani za zdrajców stanu. Już przed przerwą wspomniałem, że na dwie dekady przed szwedzkim potopem, na, na kilkanaście lat przed Chmielnicczyzną, protestanci polscy, no litewscy akurat w tym wypadku, to znaczy hetman Krzysztof Radziwiłł, ojciec Janusza, w tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku w Piszu na Mazurach zmawiał się z elektorem brandenburskim, podnosząc kwestię ewentualnego napuszczenia kozaków na katolików i, i władzę królewską. Wszczęcie buntu kozackiego było rozważane jako dywersja, która, która pomoże podnieść sprawę protestancką, która z powodu energicznej działalności Towarzystwa Jezusowego, zakonu jezuickiego, ta sprawa protestancka zniżkowała, a nie zwyżkowała. W szesnastym wieku polska elita stoczyła się w protestantyzm gremialnie, zbałamuciła się polska elita, a w siedemnastym wieku zaczęła odzyskiwać zdrowie. No i widać było, że wewnętrznymi siłami tego się nie odwróci tego trendu, że Polska wraca do katolickiego zdrowia i w związku z tym protestanci, rozumiejąc, że wewnętrznie nie przemogą, zaczęli szukać interwencji zewnętrznej, zaczęli sprowadzać interwencję zewnętrzną na Polskę. I to jest właśnie ten pomysł dywersji kozackiej, omawiany w sześćset trzydziestym drugim roku w Piszu, a zrealizowany w sześćset czterdziestym ósmym ogniem i mieczem, Chmielnicczyzna i tak dalej. Ale później, później, proszę Państwa, taki jest piękny moment historyczny, rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci. Wyprawa wiedeńska, król Jan trzeci Sobieski pod Wiedniem. Husaria, prawda? Szarże husarskie, które przeważają szale i, i Turcy muszą salwować się ucieczką. Otóż w sześćset osiemdziesiątym trzecim roku pan Jan Chryzostom Pasek, wspaniały pamiętnikarz, który zostawił po sobie bardzo barwne wspomnienia wojen, ale także i, że tak powiem, przejawów obyczajowości polskiej, sarmackiej czasów pokoju, bo pisał i o bitwach, i o świadczynach, i o pojedynkach, i o sejmikowaniu. Pan Jan Chryzostom Pasek w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim już nie pojechał, nie poszedł pod Wiedeń, bo już był wysłużonym żołnierzem, ale jako dobry gospodarz po raz kolejny, jak co roku, popłynął ze zbożem do Gdańska, bo polska szlachta właśnie wojowała od wielkiego dzwonu, a na co dzień gospodarowała. Otóż pan Pasek płynie ze zbożem do Gdańska i słyszy, jak w Gdańsku w gospodzie protestanci piją za sukces sułtana tureckiego pod Wiedniem. Rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci. Protestanci piją po gospodach i odprawiają, tak pisze pan Pasek, nabożeństwa po swoich zborach heretyckich za powodzenie inwazji tureckiej.
Dlaczego? Dlatego, że Turcy są traktowani jako ten cudowny walec, który rozjedzie wreszcie katolików. I wreszcie Wiedeń padnie, i Rzym padnie, i wreszcie to katolstwo zostanie pognębione. Kto więc nosi takie idealizujące wyobrażenie protestantyzmu, jego roli w Polsce i w Europie w dawnych wiekach, niech pamięta o tych toastach wznoszonych za sukces sułtana tureckiego w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku. Wydaje mi się, że to jest interesujący punkt odniesienia, że on wyjaśnia też całkiem sporo z tego, co dzisiaj dzieje się w Europie. Myślę, że dzisiaj też wielu jest takich, którzy operacje z uchodźcami, nachodźcami, którzy już nie konno, zbrojno i bez janczarów jawnie maszerujących tureckich podchodzą do serca Europy, stukają. Wielu jest takich, którzy to pewnie dalej traktują jako, owszem, może dolegliwy w pewnych przejawach, ale jedyny sposób na to, żeby przetrącić ostatecznie kręgosłup łacińskiej cywilizacji europejskiej. No mówiąc krótko, żeby wreszcie, żeby wreszcie Rzym padł i chrześcijaństwo, żeby szlag trafił. No, już tutaj nie mówimy o protestantyzmie. Protestantyzm zrobił swoje i protestantyzm może odejść. Nawet w krajach, które, które były ojczyzną protestantyzmu, które były bastionami protestantyzmu. Już dzisiaj nas za sam protestantyzm nikt polec nie zamierza. Już właśnie mamy kolejny etap. W przyszłym roku będziemy mieli rocznicę. Będziemy mieli rocznicę pięćsetletnią buntu Lutra pięćset siedemnastego roku, ale będziemy mieli też rocznicę otwarcia nowego, następnego etapu rewolucji światowej, a to jest ukonstytuowanie się Wielkiej Zjednoczonej Loży Londynu w roku tysiąc siedemset siedemnastym. Trzy stulecie. No i stulecie rewolucji bolszewickiej tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Taki to, taki to, taką to mamy tutaj zbieżność czasową. No to to są poniekąd remanenty jeszcze dotyczące, remanenty z przerwy, dotyczące spraw, o których mówiłem wcześniej, a zaanonsowałem chęć przejścia do pozytywnej, pozytywnej wersji i przyszłościowej. Jakby to było, jakby to było, jakby to się dało dzisiaj podnieść koronę polską. Co zrobić, żeby ona została podniesiona?
No ale jednak, jednak nie mogę, nie mogę jeszcze mówić o przyszłości, zanim, zanim nie przypomnę, kiedy właściwie korona polska znika z horyzontu. Kto pamięta? Kiedy się kończy monarchia w Polsce?
Rozbiorem.
Rozbiory. Kiedy?
tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi.
No, siedemset dziewięćdziesiąty trzeci to byłby drugi rozbiór. W siedemset dziewięćdziesiątym drugim mamy wojnę o konstytucję, wojnę między agenturą ruską a agenturą pruską i francuską, tak? <laughs> Bo to ruska i francuska zafundowały nam konstytucję trzeciego maja, rewolucyjny przewrót, a agentura ruska się na to zbiesiła i, i, i Moskale całą. To zresztą było fascynujące w ostatnich dniach, w tych dniach kolejnej rocznicy, że takie były różne wystąpienia, jakieś pogadanki telewizyjne. Przedstawiana jest nam jak co roku ta konstytucja trzeciego maja jako jakiś wielki sukces. I, i takie wystąpienia znowu były o tym, jak to wszystko się świetnie udało z tą konstytucją. No ja bym jednak nie zaniedbywał tego, nie omijałbym tego faktu, że, że konstytucja owszem całkiem interesujący dokument, ale państwo przy tym szlag trafił. To znaczy reformy, reformy, ale, ale właśnie państwo zostało już tak doskonale zreformowane, że, że następnie dokonany został drugi i trzeci rozbiór. Drugi w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim po na Sejmie Grodzieńskim i trzeci rozbiór w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym po insurekcji rewolucji kościuszkowskiej.